Cześć, witam serdecznie. Nowy rok, nowe wyzwania. Syn sobie zażyczył pod choinkę <laughs> gaźnik w wersji francuskiej. To jest francuska podróbka Dell'Orto chyba, jak się nie mylę. Gaźnik o gardzieli 15 na 15, tak to wygląda. Z teflonową taką przekładeczką, żeby temperatura nie szła na obudowę i żeby to się tam nie grzało specjalnie. Więc ten gaźnik będziemy montować do komara, do 50. Więc żeby to jakoś funkcjonowało, postanowiłem przerobić cylinder oryginalny. Taki cylinderek, naprawdę w bardzo dobrym stanie, ale już nadawał się do pierwszego szlifu, więc jest po pierwszym szlifie. Po pierwszym szlifie 8, 38, 25. Do tego gaźnika trzeba było zbudować taki króciec, przejściówkę z rurki 16 na 22. Stoczyłem to trochę na 16 na 19, więc ścianka jest dosyć cienka, więc to będzie tutaj ładnie wszystko pasowało. O, to będzie tutaj. <clears throat> I oczywiście trzeba było w cylindrze takim frezikiem, tutaj mam frezik Shermana 16. Wyfrezowałem tutaj wejście do komory <clears throat> korbowej i zostało to rozwiercone na 16 mm. Trochę przepolerowane, nie wiem, czy to będzie widać, ale praktycznie jest przejście na wylot. O, jest, jest, jest. O, teraz z drugiej strony to złapię. Po tym frezowaniu, o, proszę, jak ładnie tutaj wygląda. Praktycznie ta mieszanka będzie wpadać bezpośrednio do komory korbowej. Przy okazji, jak już ten frez miałem w ręku, to rozwierciłem, znaczy rozfrezowałem na maksa okno wylotowe. O. I przepolerowałem tutaj dremelkiem. Też tutaj ładnie to wszystko wygląda. No, do tego tłok węgierski, ale postanowiłem go troszeczkę zmodernizować. Co znaczy? Podfrezowałem mu tutaj Przy wylocie 1,5 mm, żeby się troszeczkę otwierał szybciej. Robią tak, że frezują okna, ale nie chcę niszczyć tego ładnego tutaj cylindra, więc poświęciłem tutaj tłok, jest dużo tańszy i zjechałem 1,5 mm wylot i przy okazji już jak miałem, to też podfrezowałem okna, miejsce, gdzie wchodzą okna, gdzie wchodzi mieszanka, przepraszam, do cylindra, tak? Nie chcę mi tutaj coś łapać. O, to wygląda. Więc tak to wygląda tłok po modyfikacjach. O. 1,5 mm z jednej, 1,5 mm z drugiej strony. To jest tłok węgierski, więc tutaj pierścienie założone są od Simpsona. One są troszeczkę cieńsze, ale bardziej sprężyste niż te ogólnie dostępne, więc zobaczymy, jak to wszystko będzie działać. Jeszcze tego tłoka jeszcze wcześniej nie miałem tego rodzaju, właśnie tej węgierskiej produkcji, więc też zobaczę, jak to będzie chodzić, jak to się będzie docierać, bo to jest po szlifie, jest przehonowany ten cylinder, dosyć gładko to jest zrobione, więc tak to wygląda. Taki gaźnik, słuchajcie, francuska podróbka Dell'Orto. No zobaczymy, do komara. Zobaczymy, jak to pójdzie, kurczę. Czy to nie jest za duży gaźnik, no. Ciekawe, jak to będzie działać. Więc następny film będzie o tym, jak będziemy to montować. Wszystko i już jakiś film z jazdy, jak pogoda pozwoli. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i życzę najlepszego w tym nowym roku, żeby był zdecydowanie lepszy niż ten poprzedni. Spokojniejszy przede wszystkim. No i do usłyszenia. Pozdrawiam.